W podgórzyńskich stawach topi się stado jeleni. Takie zgłoszenie około dziesiątej rano otrzymał oficer dyżurny Jeleniogórskiej Państwowej Straży Pożarnej. Na miejsce wysłano dwa zastępy straży, w tym samochód ratownictwa wodnego. Po kilkunastu minutach dołączyli również ochotnicy z O S P.
Otrzymaliśmy zgłoszenie, że na terenie stawów podgórzyńskich, tak popularnie tutaj u nas nazywanych, e, załamał się lód pod stadem dzikich zwierząt. Po przyjeździe na miejsce okazało się, że to jest rzeczywiście stado jelonków i, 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 i saren. E, w sumie było to osiem sztuk. E, w tej chwili sytuację mam taką, że cztery sztuki udało nam się bezpiecznie wydobyć i one już sobie uciekły do lasu, czyli do swojego naturalnego środowiska. Jedna sztuka niestety no, została wydobyta przez strażaków, ale jest padła. W tej chwili trwa holowanie do brzegu ostatniej żywej sztuki, która była pod załamanym lodem.
Łania, która utopiła się w stawie, była ciężarna. Zwierzęta przebywały w wodzie około dwóch godzin. Pierwsze sztuki, jakie udało się uratować i wyciągnąć na wał okalający staw, przez dłuższy czas nie były w stanie podnieść się o własnych siłach. Kiedy się to udało, jelenie wpadły do głębokiego rowu wypełnionego wodą i trzeba było ponownie je wyciągać, żeby nie utonęły. Strażacy musieli wstrzymać ruch, aby ułatwić zwierzętom przedostanie się do pobliskiego lasu. Przestraszone i wyczerpane miały problem z samodzielnym poruszaniem się. Akcja nie była łatwa. Strażacy mieli sporo problemów z wydobyciem wszystkich jeleni.
Na pewno nietypowa, to, to po pierwsze, bo nieczęsto się takie akcje zdarzają, więc jest, no tutaj doświadczenie nasze jest tylko z, z, z ćwiczeń. Natomiast też trudna ze względu na warunki atmosferyczne. No, strażacy pracują w ekstremalnych warunkach. Żeby te zwierzęta bezpiecznie wydobywać, muszą łamać lód, temperatura, także na pewno nie jest to akcja łatwa.
Strażacy z O S P w Podgórzynie z podobnymi przypadkami mają do czynienia niemal każdego roku.
U nas jest teren górzysty, także musimy być przygotowani na to, że akcje będą podejmowane w ciężkich warunkach w górach. Także jesteśmy otoczeni jeziorem, zbiornikiem retencyjnym w Sosnówce, stawami podgórzyńskimi. Musimy być przygotowani na to, że przyjdzie nam działać na, na stawach bądź, bądź w górzystym terenie.
Cieszy to, że udało się większość zwierząt uratować?
No pewnie każdego, każdego by to ucieszyło. No, no każdy, niezależnie czy to jest człowiek, czy zwierzę, podchodzi się tak samo, no, z myślą, z myślą i z nadzieją, że się uratuje wszystkie.
Stado jeleni od kilku dni widywano w pobliżu stawu. Jednak niskie temperatury powodowały, że lód był stosunkowo gruby i zwierzęta nie miały problemu, by po nim chodzić. Odwilż spowodowała jednak, że lód zaczął topnieć. Kiedy realizowaliśmy ten materiał, strażacy przygotowywali się do podjęcia ostatnich dwóch zwierząt, którym udało się przedostać na wyspę znajdującą się na środku stawu.